O, dobrze. Witamy Was po krótkiej przerwie. Jurorzy podjęli decyzję, nasi widzowie również i także na Facebooku zakończyło się już głosowanie.
A teraz po kolei chcielibyśmy Wam przedstawić i przypomnieć jeszcze raz wszystkich naszych uczestników.
Prosimy wszystkich na scenę. Po kolei. Najpierw pierwszy zespół, zespół Eksplozja.
Z numerem drugim występowali dzisiaj Wiktoria Garncarz i Kamil Krępa.
Z numerem trzecim Natalia Hałata.
Natalia już idzie, tutaj skacze, skacze, skacze. Dobra, jest. Z numerem czwartym Michał Kasprzak.
Z numerem piątym Jakub Kipa.
Z numerem siódmym zespół Spontan. Zespół Spontan jest? Okej, wchodzą.
Z numerem ósmym Przemysław Frąckowiak.
Z numerem dziewiątym dziewczyny Sauples.
Z numerem dziesiątym K S D.
Z numerem jedenastym Kinga Kucharska.
Z numerem dwunastym Ania i Julia.
Ania i Julia już są na scenie, ponieważ należą również do zespołu Sauples. Z numerem trzynastym Szymon Komaniecki.
Z numerem czternastym Disorder.
Z numerem piętnastym Klaudia Litwin.
Z numerem szesnastym Martyna Zielińska i Marta Ryba.
Z numerem siedemnastym Jakub Kukla.
Z numerem osiemnastym Wojtek Kułaga.
Z numerem dziewiętnastym Bartosz Ćwik.
I ostatni występ należał do grupy Elusive Parkour.
Zacznijmy od głosowania facebookowego, które skończyło się dosłownie przed, przed chwilą. Tutaj łeb w łeb szły dwie ekipy. Pierwszą z nich był zespół Disorder, a drugą były dziewczyny z zespołu Eksplozja. Kto wygrał ostatecznie?
Mam tutaj kopertę. A więc tak, ostatecznie tą rywalizację wygrał zespół Disorder!
Zapraszamy was tutaj bliżej, zapraszamy na środek, chodźcie tutaj do nas, bliżej.
Zapraszamy tutaj na środek.
Śmiało, śmiało. Wygrywacie nagrody ufundowane przez Extreme Fitness, Pizzerię da Grasso, restaurację Veranda oraz nagrodę pieniężną. No i rzecz jasna, wszechogarniającą sławę na cały Mielec i świat.
E...
Co chcielibyście powiedzieć wszystkim tym, którzy poprzez internetowe głosowanie zaufali wam i oddali <laughs> swój głos na was?
Bardzo dziękujemy i przepraszamy, że takich was nachodziliśmy i prosiliśmy właściwie o te lajki.
A było ich dużo. Proszę Państwa, zespół Disorder uzyskał tysiąc sto czterdzieści pięć lajków.
Jeszcze raz, ogromne brawa!
E, nasi jurorzy podczas przerwy nie próżnowali, a wręcz przeciwnie. Przez cały czas mocno głowili się nad tym, komu przyznać nagrodę jury. Oddaję szanownemu jury głos, ponieważ...
Rozumiem, że to teraz my będziemy, Ryszardzie, razem mówili. Czy na przemian?
Brońcie się.
No cóż.
No raz, razem jak będziemy mówić, to chyba nas tutaj nie, nie zrozumie, więc może zacznij.
Dobrze. Dobrze. Kochani, utarło się, że młodzież jest zła, niedobra i w ogóle jest B. Patrząc tutaj na was, że tutaj jesteście, jak to mówi mój profesor, oby wam się chciało chcieć, dziękujemy, że przyszliście na tą imprezę, że jesteście tutaj, że oklaskujecie wszystkich, łącznie z jurorami, z wykonawcami i z całą obsługą techniczną i ze wszystkimi mediami i dla nich wszystkich gorące brawa.
Ja bym przede wszystkim e, chciał, żebyście docenili, e, chciałbym, żebyście wy, którzy tutaj przyszliście, docenili to, co robią ci młodzi ludzie. Taki jak ten gość, ta pani i cała masa jeszcze takich, e, jak tam Dawid stoi na przykład i tam będziesz czymś, czymś strzelał, tak? Może z daleka ode mnie, proszę. Wykonali kawał świetnej roboty, żaden dorosły im przy tym nie pomagał. My staraliśmy się tutaj przeszkadzać trochę, nie wyszło nam. Wykonali kawał świetnej roboty i im też się należą brawa.
Dziękujemy.
Dla nas wszystkich, którzy są tutaj na scenie, ci młodzi, oni tak naprawdę, proszę Państwa, mają talent. I, na, i ten mielecki, i ogólnopolski, i ogólnoeuropejski, ogólnoświatowy. I dziękujemy tym i zarówno przepraszamy, że może pomyślą ci, którzy mają już europejskie tytuły i dyplomy, że akurat postanowiliśmy tak, a nie inaczej. Kochani, My nawet nie jesteśmy godni was oceniać. Także chcielibyśmy dać szansę tym ludziom młodym z Mielca, którzy dopiero tak z tej skorupki jajka wychodzą powolutku, powolutku i żeby oni po prostu zaistnieli u nas tutaj na naszym rynku lokalnym, że ja tak powiem. Nie ukrywam, mieli, mieliśmy problemy z wyłonieniem pierwszego miejsca. Dodatkowo doszły nam jeszcze dwa wyróżnienia, ale tak jak mamy w regulaminie, miejsce jest tylko jedno. No cóż, tak jak jest na bitwie, są zwycięzcy, są pokonani, są przyniesieni na tarczach. I nie wiem, czy już możemy mówić, Ryszardzie, czy jeszcze nie? Możemy zaczynać?
Czyń, czyń, tak, czyń powinność.
Dobrze.
Może spokojnie, brawami zaczekajcie do pierwszego miejsca. Sekunda. Na trzecim miejscu, czyli takie nasze wyróżnienie pierwsze.
Nasze takie wyróżnienie. Eee, Kułaga Wojtek.
Świetna robota, chłopie, naprawdę.
Wojtek, do przodu, do przodu, pokaż się na chwilę dla reporterów.
Rewelacyjnie. Pokaż się, niech ci zrobią zdjęcia, chociaż taka będzie nagroda od nas.
Tak, to jest właśnie Wojtek Kułaga, czynił cuda na tejże scenie. Przechodzimy do miejsca drugiego. No cóż, w polskiej piosence jest Halina Frąckowiak. Nie wiem, czy to jest jej bratanek, czy kto inny, ale miejsce drugie należy do Przemysława Prymka Frąckowiaka. Przemku, nasza gorąca prośba, nie chowaj swojego talentu gdzieś w garażach, w domu, w zaściankach. Prosimy Cię, startuj na każdych, na jakichkolwiek imprezach muzycznych, pokazuj się, naprawdę wielki szacunek dla Ciebie, naprawdę nie chowa się talentu gdzieś pod kopertę.
I weź się uśmiechnij.
Dobrze. No i cóż, kochani, przechodzimy do miejsca pierwszego. Nie ukrywam, że tutaj były zdania różnie podzielone, ale jak wspomniałem wcześniej, jest jedność i jedyność. Tutaj zapanowała jedność, stety jedność i miejsce pierwsze podczas pierwszej edycji Mielec ma Talent otrzymuje zespół Disorder.
Gratulacje, teraz chwila dla fotoreporterów. Tutaj ładnie się wszyscy uśmiechamy, dołączę do was. Okej, uśmiechamy się teraz ładnie.
Widać, miałem świetny pomysł, poszli za mną, bardzo dobrze. Gratulacje jak najbardziej się należą wszystkim. Uścisk Tomasza. Pamiętajcie, przez Tomasza przed chwilą prawie przejechał rower. Przez Jolę też prawie przejechał rower.
Tomek się chyba wzruszył. Dobrze, dziękujemy bardzo. A teraz czas na nagrodę główną.
Ostatnią już nagrodę. Ostatnią, główną, którzy właśnie tą nagrodę przyznaliście wy, czyli nasza szanowna publiczność.
Głosów było tak wielu, jak jest was, a zwycięzca otrzymał tylko i aż dwadzieścia trzy głosy. Kto to był? Jak myślicie? Zwycięzcą zostaje zawodnik rozstawiony z numerem, uwaga, uwaga, dziewiętnaście, Bartosz Ćwik! Wielkie brawa! Otrzymujesz od nas nagrody pieniężne, bon do wykorzystania w sklepie Drewdud, karnet na siłownię i wiele, wiele, wiele innych. Powiedz nam, jak się czujesz?
Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się tego, że, że...
Naprawdę?
Przysięgam, naprawdę nie spodziewałem się tego. Cieszę się i dziękuję wam bardzo.
To tyle zwycięstwa konkursu Mielec ma Talent. Bartosz Ćwik, chwila dla fotoreporterów jeszcze. Okej, zdjęcia porobione. Jeszcze raz wielkie brawa!
Sebastian, Sebastianie, ja się zapytam, to była pierwsza edycja, czy będą kolejne?
Mamy nadzieję, że uda nam się zorganizować kolejne decyzje. Będziemy o wszystkim informować na Facebooku, dlatego zachęcamy Was do lajkowania, udostępniania, bycia na bieżąco, ponieważ jako klub staramy się zmieniać tą rzeczywistość, która nas otacza, organizować coś dla nas, czyli dla młodych ludzi, bo widzimy, że jest tego potrzeba, zapotrzebowanie bardzo duże, jeśli, jeśli o to chodzi o imprezy, nie tylko dyskoteki i, i, i tego typu, tylko bardziej coś kultur- kulturalnego i to, czego w Mielcu brakuje.
Dobrze, to już koniec. Wyłoniliśmy zwycięzców, ale jak mówiliśmy na początku, nagrody rzeczowe nie są tutaj najważniejsze. I pamiętajcie o tym, bo macie wspaniałe talenty.
Przed Wami jeszcze sporo pracy i niekoniecznie mówię tutaj o treningach. Szykujemy dla Was wiele, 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 wiele możliwości na rozwinięcie się, kontakt z mediami i różnego tego typu rzeczy, a już w najbliższym czasie czeka na Was nakręcenie, nagranie teledysku dzięki panu Łukaszowi Kilianowi, w którym będziemy Was jak najbardziej starali się wypromować. I to też gorąca prośba do Was, do uczestników. Gdy zobaczycie ten teledysk, spodoba się Wam, prosimy go udostępnić, polajkować, wrzucić gdzieś na jakąś stronę. Niech ludzie dowiedzą się o tym, jaki mamy, jakich mamy ludzi w Mielcu, jakie posiadają talenty i że warto, warto naprawdę robić to, co się kocha, to, co się lubi, bo można skończyć tak jak oni, z uśmiechem na ustach. Nie wszyscy, nie wszyscy otrzymali nagrodę, ale myślę, że wszyscy tutaj są wygranymi. Zgadzacie się z tym?
My już dziękujemy i mamy jeszcze w planie na koniec występ zwycięzcy. Nie wiem, czy to jest możliwe. Jest możliwe, więc gorącymi brawami zaprośmy Bartka Ćwika i prosimy jeszcze o chwilę przerwy, żebyśmy mogli tutaj ustawić to, po czym on skacze.